Hej, siemanko, jestem Miazga16 i witam was dzisiaj w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym odcinku z gier mobilnych. Dzisiaj oczywiście zagramy w grę Minecraft Pocket Edition. No cóż, w ostatnim odcineczku z tej serii zagoniliśmy sobie tutaj owieczki do zagrody i mamy, moi drodzy, już no, początek naszej farmy mięsa. Już mamy jedną małą owieczkę, także spoko, udało się, nice, elegancko. O, konika mam, fajnie. Konik się na pewno przyda. Znaczy, w sumie to jak... Znaczy, moglibyśmy poszukać wioski osadników, ale tak na teraz to... Wioska się... Znaczy wioska, Boże. Ten koń się nie przyda, dobra. Co dzisiaj przygotowałem? Dzisiaj, moi drodzy, zagonimy sobie krowy do zagrody, tylko tak. No tak, konie chyba też jedzą to. Ej, właśnie, nasiona teraz w Minecrafcie wypadają trochę rzadziej z pól. O, a na szczęście mi się teraz zwróciły nasiona. Że okej. A nie, to nie jest dojrzałe, no tak. Sorry, zniszczyłem właśnie niepotrzebnie tylko uprawy, no i dobra. Dzisiaj oczywiście zajmiemy się niszczeniem drzewa. Podsadzimy się tam ziemią. Chodzi oczywiście o to wielkie drzewo, które nam tutaj bardzo przeszkadza. No i dobra, lecimy. No co jest? Spadło mi się, no to aż ty. No, shifta nie miałem wciśniętego i dlatego spadłem. W ostatnim odcinku jak nagrywałem, to mi do pokoju wleciała siostra i darła się strasznie. No ale bo pomyślałem, kurde, i tak nagram film, no bo co to przeszkadza. Dobra, muszę się trochę wyżej podsadzić teraz. Dobra, lecimy. Tego drzewa i tak będzie tyle drewna, że wystarczy na kilka odcinków tego drzewa. No i chyba właśnie całe ściąłem już. Mógłbym jeszcze sprawdzić, czy tu czasem nie ma jakiegoś drzewa. No bo już zaczyna znikać powoli to drzewo.
Liście powoli znikają, nie wiem czemu tak powoli. Muszę tutaj zniszczyć naprawdę tu te liście, żeby tutaj zdobyć jeszcze drzewa. Dużo mam drzewa przy sobie? No, nawet sporo, wystarczy raczej na płotki. O, tu jest jeszcze drzewo, zobaczcie. Dobrze było poszukać. Bo tak te liście potem by zostały w powietrzu i bardzo by tutaj brzydko to wyglądało. O, jabłko. Widzicie, opłaca się niszczyć liście. Mogą nam tutaj jabłka wypaść, chociaż jabłka wypadają stosunkowo rzadko. Dobra, ja już się skopuję na dół, bo mam łopatę. No i dobra. Tutaj oczywiście jak się niszczy takie drzewo, to dookoła muszą oczywiście leżeć te drzewa. Drzewo, w sensie drewno musi dookoła leżeć. No i co? Z takiego drzewa jest multum sadzonek. I ja teraz mogę zapodać swój własny las. I za jakiś czas zrobimy też poszerzenie naszej farmy. Chodzi tu oczywiście o tę zwykłą farmę. Zwykłą farmę, no pszenicy ogólnie, bo na rozmnażanie zwierząt będzie bardzo dużo potrzeba. Więc tak. O, jest krowa, jak dobrze panią tu widzieć, tylko że potrzebuję stołu. To wiecie co jest? Stworzę swój własny stół. Bo nie opłaca mi się tak cały czas latać do tego i samego, do tego stołu tam, który jest tam. Tak, tak, zaraz pójdziesz na mięsko. No, brama, dobra, bramy niech będą.
Dobra, mam 27 płotków, powinno starczyć. Mamy szerokości 5 kratek. No długość też im zrobię to podobne. No oczywiście, moi drodzy. No, upośledzony kwiatek. Kwiatki w Minecrafcie są tak głupie, że muszą zawsze blokować stawianie czegoś. No i dobra, mamy jedną zagrodę, super, mi więcej tu nie trzeba. No nie musi być jakoś super wykozaczona. Chodź tutaj, krowa. Na pewno dasz radę wejść. Ale wyjść już nie, haha. No i dobra, mamy jedną krowę, ale ja chcę drugą. Także poczekam. Poszukam i zobaczymy, może będzie. Oho, to jest ognisko z poprzedniego odcinka, lepiej w nie nie wchodzić. Ogólnie ja nie widziałem nigdy od ogniska w Minecrafcie, więc dlatego chciałem je stworzyć. Kiedyś był sposób, żeby stworzyć własne ognisko, tylko tyle, że to było ognisko takie sztuczne, to nie było prawdziwe ognisko, tylko po prostu coś wyglądało jakby jak ognisko. Podpalone stojaki na zbroję, tak wyglądały jak ognisko, które były zapadnięte pod ziemię. O, mam jajko. O, ale czad, akurat kurczak mi wyskoczył z jajka, z jednego jajka. To są rzadkie, to jest bardzo rzadkie. Ej, zrobimy coś takiego. Ja się podsadzę i spróbuję zniszczyć to drzewo, może liście serio znikną, bo coś mi tu nie pasuje. Bo czemu te liście cały czas są w powietrzu? Że one już dawno nie powinny tu latać.
Tu nie widzę żadnego drzewa, które mogłoby tutaj jeszcze przemywać. No nie fajnie, że ognisko się nie kończy. A czy nie wiem, czy deszcz czasem nie zniszczy nam ogniska. Ej, serio, co tu się dzieje z tymi liściami? O, patrzcie, znowu wyrósł nam ten gigant. Zobaczcie, wyrósł nam znowu ten gigant i to jest bardzo częste u drzew minecraftowych. Fajnie, że na Skyblocku takie wyrastają, ale długo się je ścina. Ale motyką się szybko to niszczy. Ty, kurde, ale kiedyś słyszałem, że motyka dobre narzędzie do niszczenia liści. No i ci ludzie, co to mówili, mieli rację. Dobra, już udało mi się zniszczyć te wszystkie liście. Chociaż nie, tu jeszcze jeden. Czekajcie, minimalne cięcie. Już wróciłem. Prawda, minimalne. No i teraz lepiej wygląda to niebo. Nie jest takie brzydkie. I dobra. Dobra, tych drzew nam wystarczy. Może tam po drugiej stronie też posadzę jakieś. No i zajmiemy się jeszcze kurczakami, bo kurczaki też tutaj widziałem, to już były świnie, ale świnie zniknęły. Mogły w sumie te świnie wypaść za skyblocka, bo czasami się zdarza, że te świnie są takie tępe, że wyskakują. No to dobra, lecę, o, tu już mam urosły plony, także zaraz będziemy zbierać. Będą dodatkowe zawsze nasiona. Czekajcie, 1, 2, 3, 4, 5. No dobrze robię, tak? Krowa, jak to u ciebie wygląda? Nie wiem, czy krowa może wyjść przez...
Nie, tam jest za długie. Ale nie, na kurczaki zróbmy większe. No i tu patrzcie, a akurat mi wystarczyło wszyscy tych klocków, patrzcie. I tu jedno wejście mamy do kurczaków i super. Elegancko. Ja tutaj pochodnie przestawię. O, przestawię ją tutaj. Idealnie będzie stać. Krowa niech tu siedzi i dobra, teraz zajmiemy się, moi drodzy, zbiorem plonów, bo potrzebujemy trochę nasion. Będziemy zaganiać kurczaki do zagrody. No dobra, jak tu odłożę nasiona, to będę mieć idealną ilość. Tak, będę mieć. Gdzieś tu kurczaki były, prawda? Wow, patrzcie! Ej, dużo to ich jest, 5 aż. 4 dorosłe i jeden mały, dobra. Idą wszystkie? Idą, okej. Bo jest dosyć duża droga do przejścia do zagrody. No tak czasami patrzeć, czy one czasami tam nie odchodzą gdzieś, bo to kurczaki w Minecrafcie różnie z nimi bywa. IQ kurczaków. No, dawać, wchodzić. Dobra, teraz sobie tutaj zapodam jajko. Aha, nic niestety. No i co, usunę tę trawę stąd, bo... I małego nakarmię. No i mamy nowego kurczaczka. O, patrzcie, no nasiono mam jeszcze.
I to wystarczy nam na jeszcze jednego małego kurczaczka, żeby mieć. No, łowiec jest czysto, bo owce przecież tam niszczą trawę, znaczy niszczą ogólnie trawę, a więc ta wyższa trawa znika. No, przed chwilą ten mały zniszczył. Szkoda, że nie widzę już kur, nie kur, tylko tej krowy. Martwi mnie, gdzie są świnie, no bo świnie też są potrzebne. No bo oprócz poziomu, który możemy z nich zdobyć, ej, zdaje mi się, że one mogły wypaść za świat. Ze Skyblocka mogły nam po prostu wypaść. I to jest najgorsze. Nie wiemy, gdzie one są. O, tu jest jaki cień. Dobra, tutaj to już w ogóle wiem, gdzie się mogą respić te potwory. Tutaj sporo. A dobra, niech się respią. O, patrzcie, patrzcie, bo panowie, kurde, to... Dwie krowy aż jeszcze mam. I kurczaka, patrzcie, o kurde. Tylko czy krowy przejdą przez wodę? No, żeby się nażreć, to oczywiście, że przejdą. Więc krowa będzie miała towarzyszy. Poginają tymi nóżkami, kurde, jak sprinterki, a i tak te krowy w Minecrafcie idą tak powoli, że... Nie wy... Ha, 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 i co? Została zamknięta. No, małego nakarmiłem, mały niestety... Kurde, mi weszła pod celownik ta krowa. Na szczęście, moi drodzy, mamy krowy. Wszystkie zwierzęta na razie tutaj, co by na Skyblocku zostały, możemy je rozmnażać. Krowy, owce, kurczaki. Tam też oświetlimy może w następnym odcinku tamten teren, żeby nam się nie respiły już potworki. Jest przypał, jeżeli chodzi o świnie. No i dobra, popełnię samobójstwo, bo nie mam co jeść. Mam to tylko, ale to nic mi nie odnowi.
Dzisiaj mam ustawione autorespawnowanie, więc zginę i od razu mnie respi. I spokojnie rzeczy nie gubię, bo twórca wpisał komendę, która właśnie uniemożliwia gubienie rzeczy. Także to jest spoko sprawa. <clears throat> Więc tak, pomimo tego, że cały Skyblock jest oświetlony, mogą zdarzyć się miejsca ciemne. O. O Jezus, ty kurde, zniszczyłem plony. Dobra, niech się tutaj wszystko robi. Dobra, lecimy. I to ogólnie portal, nie wiem, czy portal się nie zepsuł czasem. Nie, dobra, jest portal, bo widzę partikle, więc portal jest. Więc tak, w następnym odcinku, moi drodzy, postaram się jakieś tam kamienne rzeczy przygotować, miecz, kilof, znaczy kilof mam, ale miecza mi nie mam i wybierzemy się do piekła. Może w piekle znajdziemy coś ciekawego, może walkę. Także następny odcinek to będzie już, moi drodzy, wizyta w piekle. Jeżeli w piekle zginiemy, no to cóż, zdarza się. Jednak w wersji telefonowej trudno jest odbić pocisk Gasta, więc będzie trudno. O, tu jest drewno, ja drewno zabieram. Nie ma nic. Jest ciekawy dźwięk ogniska. I nie może tak nas od razu bić, jak wychodzimy na drewienko. No niestety, Minecraft to jest gra i to jest inna rzeczywistość. Więc moi drodzy, na razie przygotowaliśmy wszystko. Mamy... O! Owca. Tylko wiecie, że już ta owca mi się nie przyda, no bo... I skoro mamy ognisko, to możemy przygotować sobie mięsko, patrzcie. Gdzie ono leży? Tutaj. I ono się tak fajnie będzie robiło. No z 20 sekund się chyba robi to.
Ciekawe, czy się wełna od ogniska podpali. Ale nie, dym przechodzi spokojnie przez wełnę. O, już jest, bo wyskoczyło mięsko, także mamy mięsko upieczone w spoko. Schowamy do skrzynki. To mięso będzie na wyprawę do piekła, którą sobie na pewno zrobimy. I za jakiś czas zrobimy domek, tylko domek poza skyblockiem. Dlaczego poza skyblockiem? Bo tutaj lepiej zostawić ten teren, ten skyblock na jakieś farmy niż na jakiś domek. Mógłbym postawić jakiś mini domek, ale potrzebuję dużego magazynu, żeby wszystko to, co zdobywamy teraz, wszystko to pomieścić. Także jeżeli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać fajny komentarz, udostępnić ten film znajomym. Ja zapraszam was na poprzednie filmy na następnego, na razie, cześć. Hej, hej.